Starter Moniki Liebenthal. I czekamy na sygnał do startu ostatniej w tym sezonie gonitwy. Nagroda zamknięcia sezonu za moment się rozpocznie. I jazda, gonitwa wystartowała, wystartowała gonitwa o nagrodę zamknięcia sezonu dwa tysiące dziewiętnaście. Ostatnia w tym sezonie wyścigowym, bardzo spokojne tempo po starcie. Widzicie to Państwo znakomicie, bo konie startowały tuż sprzed trybuny głównej. Dystans długi i wymagający, cztery tysiące dwieście metrów, naszpikowany naprawdę trudnymi przeszkodami, więc nic dziwnego, że nikt na początku tej gonitwy specjalnie forsował tempa nie będzie. Big Mago jest na froncie, tuż obok Nick, za nimi Celadon i Newman. Tylko cztery konie ostatecznie nam w tej gonitwie biorą udział. Big Mago na froncie, za nim Nick, Celadon i Newman pokonały w komplecie kolejną przeszkodę. Tempo bardzo, bardzo spokojne. Oczywiście ono będzie nam się zwiększać w miarę upływu dystansu, a przed nimi już kolejna przeszkoda, również pokonana. Miejmy nadzieję, że zamkniemy ten sezon bez żadnych upadków i w komplecie. Big Mago jest na froncie, Nick tuż obok, trzyma się tam blisko Celadon, blisko również Newman. Konie zgrupowane, blisko siebie, spokojne jak na razie tempo tej gonitwy. Podwójny żywopłot również pokonany przez wszystkie konie. Big Mago, koń oznaczony trójką, jak na razie na froncie to ten koń, to jeździec Christopher Roberts zdecydował się na dyktowanie tempa w tej gonitwie. Pokonana już kolejna przeszkoda. Jeźdźcy blisko, cały czas kontrolują tempo. Będą biec teraz w kierunku lasku, tam pętla i nawrot. Nawrot. Jest cały czas Big Mago na prowadzeniu, Nick na miejscu drugim, Celadon na trzecim, na czwartym Newman. Jak na razie nic tutaj w kolejności koni w tej gonitwie nam się nie zmienia. Kolejna przeszkoda. Nick i Big Mago praktycznie jednocześnie łeb w łeb tę przeszkodę pokonują, za nimi Celadon i Newman. Tempo cały czas dosyć spokojne, ale już niebawem możemy się spodziewać, <clears throat> przepraszam, że będzie się ono zwiększać.
Big Mago, koń oznaczony trójką, od samego startu na prowadzeniu w tej gonitwie. Na pozycji drugiej jest Nick, na trzeciej Celadon, na czwartej Newman. Cały czas prowadzi Big Mago, będą teraz tutaj biec w naszą stronę i będą zbliżać się już niebawem do przeszkody wodnej, ale najpierw rów z wodą, szeroki rów wypełniony wodą. Ważne jest, żeby tutaj tempa nie stracić. Na froncie Big Mago, ale tuż obok niego jest Nick, następnie Celadon i Newman. Tak wygląda kolejność w tej gonitwie praktycznie od samego startu. A teraz zachęcamy Państwa do dopingu. Widowiskowa przeszkoda wodna to również bardzo ważne, żeby nie stracić tempa. Wydaje się, że nieco Newman na tej przeszkodzie stracił i kilka długości został za końmi, ale już dogonił prowadzącą trójkę i znów konie mocno zgrupowane i trzymają się naprawdę bardzo blisko siebie. Big Mago, Nick, Celadon, Newman. Tak cały czas od samego startu wygląda nam kolejność w tej gonitwie. Tempo naprawdę zdecydowanie już większe, można to gołym okiem, nawet bez lornetki zauważyć, że konie biegną coraz, coraz szybciej. Big Mago jest na prowadzeniu, Nick tuż obok, za nimi Celadon i Newman. I w zasadzie od samego startu w takiej właśnie kolejności konie pokonują nam kolejne przeszkody. Chociaż w tempie coraz, coraz szybszym, bo kiedy dobiegną do bieżni płotowej, to przed nami finisz ostatniej gonitwy w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym. Big Mago cały czas na froncie, ale mocno naciskany przez Nika, za nimi Celadon i Newman. Konie praktycznie cały czas w tej samej kolejności, w której po starcie zaczęły biec, biegną do tej pory. Odległości między nimi naprawdę bardzo, bardzo niewielkie, żeby nie powiedzieć minimalne, i wybiegają już na bieżnię płotową. A więc przed nami finisz tej gonitwy i sądząc po odległościach między końmi, to ten finisz naprawdę może być bardzo zacięty. Zbliżają się już do połowy zakrętu. Big Mago od startu na prowadzeniu. Na pozycji drugiej Nick, tuż obok jest Newman na miejscu trzecim. Celadon został kilka długości z tyłu. I za chwilę prosta finiszowa, dwa ostatnie płoty i ostatnie rozstrzygnięcia w tej gonitwie. Liczą się tak naprawdę jeszcze wszystkie konie. Wyprowadził Big Mago, to on jako pierwszy zbliża się do ostatniego płotu. Tuż obok jest Nick, za nimi Newman, stracił nieco Celadon, czterysta metrów do celownika. Przed nimi już naprawdę tylko ostatni płot. Big Mago mocno naciskany przez Nicka i Newmana. Ostatni płot sezonu dwa tysiące dziewiętnaście. Big Mago, Nick, Newman. Tam bardzo duże problemy, ale utrzymał się jeździec.
Nick i Big Mago. Nick przesuwa się na prowadzenie. sto metrów do celownika. Nick na froncie. Big Mago jeszcze goni, ale nie dogoni. Nick wygrywa ostatnią gonitwę w tym sezonie. Na drugim Big Mago, na trzecim Newman. Miejsce czwarte Celadon. Nick, koń oznaczony w tej gonitwie numerem cztery i jockey Thomas Boyer zwyciężają ostatnią gonitwę w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym. Bardzo gorąco Państwa zachęcam do pojawienia się na padoku na dekoracji, na ostatniej dekoracji w tym sezonie.
There are nine million bicycles in Beijing. That's a fact. It's a thing we can't deny. Like the fact that I will love you till I die. We are twelve billion light years from the edge. That's a guess. No one can ever say it's true, but I know that I will always be with you. I'm warmed by the fire of your love every day. So don't call me a liar, just believe everything that I say. There are six billion people in the world.